Chcesz wygrać taką kosę za pięćset złotych? Witam wszystkich zgromadzonych. Dzisiaj jesteśmy na CaseDropie. Standardowo pierwszy link w opisie złoty dwadzieścia pięć na otworzenie darmowej skrzyneczki. Dzisiaj mamy tysiąc sześćdziesiąt dwa złote i osiem groszy. Jak widzieliście, są nowe skrzyneczki eventowe, które dzisiaj sobie potestujemy. E, Bojowy zając, dziewięć dwadzieścia za jedną skrzyneczkę. Drop jest fajny, bo widzę tu kosę. pięć takich skrzyneczek to będzie pięć dyszek. E, dokładnie czterdzieści sześć, ale uwaga, wylatuje nam, no nie za ciekawie z tego co widzę. dwadzieścia cztery, no to dobra, to nie jest jakaś duża strata. Wielkanocna wycieczka. Lecimy teraz z wielkanocną wycieczką. pięć skrzyneczek, siedemdziesiąt trzy złote. Łapeczkę i subika z dzwoneczkiem zostawcie koniecznie. I tu widzę, że kostki fajne leciały. Ale niestety obok pięćdziesiąt cztery złote. Dobra. W takim razie złap wielkanocnego zająca. I tu jest już naprawdę kozacka kosa. Nawet ten gut jest ładny. No najtańszy nam kosztuje chyba sześćset złotych. pięć skrzyneczek dwieście dwadzieścia cztery złote. Dawaj mi tu kosę. Nie ma kosy, jest kałaszek, emeczka, w sumie dwie emeczki, sto siedemdziesiąt jeden. Troszeczkę w plecy. Wymarzony skin, sześćdziesiąt jeden złotych. Ile mamy salda? siedemset złotych, dobra. trzysta dziewięć za pięć skrzyneczek, no to chyba tej najdroższej nie otworzymy sobie pięć razy. No ale ponownie nie ma tu kosy. Mm, no nieduża strata. Koszyk wielkanocny tym razem. Czy stać nas? Mm. Nie no, raczej nie będzie stać, tak jak mówiłem. Więc tylko cztery, trzysta sześćdziesiąt siedem złotych. I co nam z tego wyleci? Uwaga, może kostka? No nie ma, ale jest Asimov, więc będzie potężny profit. czterysta dwadzieścia pięć, superancko jest to proficik. I jeszcze evencik oczywiście, idziemy do evenciku. Bo tutaj mamy, jak widzicie, top trzy wygrywa naprawdę bardzo fajne nagrody. A nie, o kurde. Czekajcie, to jest tu. E, I teraz tak, powiedzmy, że to bierzemy. I te karty tutaj są, to może to... Popatrzymy, co jest tu ciekawego. To są zdrapki. O, to bierzemy. Za dziewięć tysięcy tych serduszek. Znaczy to nie są serduszka, to jest jakieś, nie wiem co to jest. I niestety się nie udało. Więc lecimy do upgraderka. Dwie strony skinów, najtańsze złoty dwadzieścia dziewięć. To dajemy razy pięć. I to siedzi. Chyba? Tak jest, superancko, podoba mi się to.
trzysta coś. Teraz może to? Jak wsiądzie, to... No nie, niestety. Szkoda, że właśnie pierwszy upgrade'ik wsiadł, bo to na pierwszym upgrade'iku jest właśnie najwięcej, największy zysk. W sensie, co ja powiedziałem, na pierwszym jest najmniejszy zysk. O, to o to mi chodziło. Dawaj to kosę. Uda się? Jest, kozacko, dobra, udało się. Więc wydaje mi się, że będziemy na zero już tak naprawdę. No powiedzmy, że jesteśmy już nawet na plus. Tak jest. Jesteśmy na plus, może taka koska. Ona się niestety nie uda. Okej, spokojnie. Mamy jeszcze Asimowa i robimy go na tyle. I to się uda. O kurde, dobra. Teraz nie mam w ogóle pytań, jesteśmy na potężnym plusie. Ja wam dziękuję za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i siemano.